Dzień dobry Państwu. Witam e, serdecznie. Dzisiaj jestem, przepraszam, na gościnnych występach na wschodzie. Otóż jestem na Broadsach. Norfolk Broads. E, jak mi się uda, to wrzucę wtedy teraz link e, do mapy na Google'ach, żebyście zobaczyli, gdzie dokładnie to jest. Warto sobie wygooglować i spróbować poczytać, jak ktoś w Ingliszu czyta, e, bo to bardzo fajne miejsce jest. To jest taka sieć takich kanałów, rzek, nawet ich dużo nie ma, z kilkoma jeziorami e, po drodze. E, są dwa wejścia od strony morza, jedno w Great Yarmouth, drugie w Lowestoft. E, i, i, i bardzo fajne miejsce, bo spokojne, e, osłonięte, więc tu w ogóle fal nie ma, jakikolwiek wiatr, to, to zresztą nawet całkiem nieźle wieje. E, tu, tutaj raczej krzywdy zrobić nie może. Pływu to jest chyba z metr, nawet nie wiem, czy jest metr. E, fa-, bardzo fajne miejsce i żeby było ciekawiej, e, zresztą proszę bardzo, tu stoi jacht. No dalej słońce wyżej jest, to wam nie pokażę. E, ja jestem siedem godzin płynięcia na silniku od morza, a tutaj można żeglować i oni tutaj żeglują. E, zresztą na, Norf-, na, na Broadsach jest bardzo charakterystyczna e, konstrukcja, która jest, która jest, e, pochodzi dokładnie stąd i na Broadsy została stworzona. Bardzo szerokie, szeroko kadłubowe, e, płytko zanurzone jednostki z dosyć dużym, e, z dosyć wysokim masztem, żeby, żeby łapał po, e, wiatr wiejący nad tymi wszystkimi chaszczami, które są dookoła, bo tak generalnie wyglądają te Broadsy. A natomiast e, może, może kiedyś będę miał szansę na to, żeby tu dłużej, e, na dłużej przyjechać, to, to, to coś nakręcę, bo, bo warto, bo to jest naprawdę bardzo fajne miejsce. Natomiast co ja tu robię? Ano przyjechałem wykonać przyjacielską przysługę, sprawdzić, czy z Marka e, z Skironem jest wszystko ok. Marek jest osobnik, którego ja poznałem przez forum i jakoś się tak, e, tak zgadaliśmy, że, że znajomość się ciągnie w realu. E, to jest jego Skiron, zaraz tam podejdę, to wam, e, to wam pokażę. Przyjechałem dlatego, że Marek pojechał na rok do Chin na kontrakt, więc raz na jakiś czas przyjeżdżam sprawdzić, czy z łódką wszystko ok. E, natomiast coś wam chciałem opowiedzieć o tym miejscu. To jest ciekawa historia związana z tym miejscem, z tym dokładnie miejscem. Otóż Marek, jak kupił łódkę, kupił ją w Amsterdamie, szukał miejsca na, e, na to, żeby ją postawić możliwie jak najtańszego i w końcu dzwoni do mnie i mówi, że znalazł miejsce, fajne miejsce, e, tuż za, od, od, obok Norwich. On wtedy w, pracował w Norwich, Norwich jest w tamtą stronę jakieś ze trzy kilometry.
E, tuż obok Norwich e, jest taka marina. E, z tyłu za mariną jest mały basenik e, w takich chaszczach i w ogóle on tam stał. Ja mówię, zaraz, zaraz, poczekaj, a na rogu tego baseniku, jak się wpływa do baseniku, to taki zrujnowany domek stoi. Stał tutaj. Teraz tu proszę, jaka ładna willa stoi. Tu stał domek. Otóż e, cztery lata temu, chyba cztery lata temu, z Marzeną byliśmy bardzo bliscy, żeby kupić e, motorową łódkę, na której mieliśmy zamiar zamieszkać. I ta łódka, przyjechaliśmy ją obejrzeć i ta łódka stała dokładnie w tym miejscu. Zresztą bardzo podobna łódka do tej, która tam stoi. Także o tak się ple, ple, plecą historie ludzkie. Idę tam, pokażę wam Skirona. E, no dobra, Skiron, czyli dziewięć metrów długości, e, metr czterdzieści zanurzenia, circa mniej więcej. E, holenderska konstrukcja z końca siedemdziesiątych lat, e, stalowy, skośnodenny, e, prosty w budowie, już bardziej prostego nie może być. E, pływałem tą łódką w Amsterdamie, gdzie Marek ją kupił i byłem zdziwiony, bo bardzo ładnie chodzi. Naprawdę, naprawdę ładnie chodzi. E, a jechałem do tego Amsterdamu trochę mając w pamięci moje, moje rozmowy, rozmowy, korespondencję, o tak, z Mikołajem Westrychem, bo Juju Mikołaja jest, to wydaje mi się, że to jest ta sama konstrukcja, tylko że tam w, na Juju jest taka malutka kabinka na rufie. I Mikołaj powiedział, że to ich Juju bardzo ciężko pod, pod wiatr chodziło, z tym, że tam był, tam była taka sytuacja, że w Juju jest bardzo szeroka płetwa balastowa, ponieważ w płetwie jest zbiornik na, na ropę, natomiast tu jest bardzo smukła płetwa balastowa i ta łódka naprawdę ładnie chodzi. Podoba mi się, naprawdę podoba mi się, jak ona chodzi. Marek ją... W sumie to mi nie, nie pytałem się go, to Marek ją kupił za mniej niż ja z, z, kupiłem swoją. E, a ja kupiłem swoją za trzy tysiące funtów. <laughs> Ale nie, a nie, powiedział, na, na forum jest napisane, półtorej tysiąca euro zapłacił za e, stalowy jacht z silnikiem, który działał e, i z rollerem Harkena. E, więc w cenie złomu to chyba więcej za tę łódkę weźmie, gdyby ją na złom chciał sprzedać i na części. E, silnik niestety e, jakby nie był za bardzo ambitny i nie wziął się za totalne remontowanie, to, to, to jeszcze ten silnik pochodził parę lat. A tak się okazało, że, że, że po rozebraniu okazało się, że, że, że tam są takie rzeczy przerdzewiałe, że już się nie opłaca go składać, bo nie wiadomo, czy wytrzyma. E, łódka... Poczekajcie, przejdę tam dalej. Ale tam nic nie widać. E, mm, Podoba mi się, podoba mi się w tej łódce e, no stara konstrukcja, no. Nic wspólnego z koromysłem. E, umiarkowany nawis dziobowy, szeroko rozchylone burty, czyli wyporność e, e, na fali e, i bardzo, mi, bardzo ładna. Ta łódka nie będzie, e, nie powinna nurkować w fale. E, na koi jest, czekajcie, przejdę z tamtej strony. Koi jest, jest umiarkowanie szeroka, e, bo ona ma chyba coś pod trzy metry, niecałe, tak jak moja chyba. Oj, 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 za bardzo dojechałem. E, koi ma dwie w, e, w dziobie, potem jest e, przedział z toaletą i prysznicem. E, w mesie dwie koje, stolik w środku. Kokpit na jedną osobę, bo to Marek zamierza sam pływać, na jedną osobę trochę za duży, ale w sumie można się położyć na ławeczkach kokpitu. No, no tyle, no nic, nic więcej, nic więcej nie powiem. No łódka jest oczywiście, że jest do remontu. Marek już wymienił wszystkie, nie wiem, czy to będzie widać. Marek wymienił wszystkie nadburcia, bo, bo na nadburciu była, jeszcze nie podokańczane, na nadburciu była taka mm, ala odbojnica e, z drewna i, i pod nią chyba była e, kawałek e, płaskownika, taki wzdłuż przyspawany. Płaskownik chyba z nierdzewki, jak dobrze pamiętam. Zrobiło się ogniwo i bardzo pordzewiało. On to wszystko wyciął, dospawał, zrobił zakończenie z pręta stalowego. Ładnie mu to wyszło. Łódka, no cóż, no. Ma wszystko to, co mieć powinno. No roller mi się podoba, bo to roller jest więcej warty, niż on za nią zapłacił. Eee... I tyle, no. Więcej. Tam dalej już nie będę wchodził, zresztą bajzel jest okrutny w, w środku, bo tam kupa rzeczy leży. No, poprawny jacht, no. Tu widać linię, trochę się światło. Widać linię burty. Poprawny jacht. I do tego mocne. E, nie wiem, jak oni to zrobili, ale płat burty, oprócz tego, że jest zagięty tak, jak jest konstrukcyjnie zagięty, to jest jeszcze leciutko wypukły. E, więc ja nie wiem, jak oni to zrobili, więc... E, e, więc no, no mocna konstrukcja, no. Marek się uparł, żeby płynąć na Filipiny i jego kochane Filipiny i na pewno tam dopłynie tą łódką. Nie pakując w nią, w nią zbyt dużo pieniędzy. Bo w sumie jest wszystko, co na łódce być powinno. Nawet żagle ma w niezłym stanie.
O i tyle. Może ja się tam dalej przejdę, pokażę wam parę innych łódek, bo tu jest czym, jest co oglądać. No i żeby daleko nie łazić, to po drugiej stronie tego baseniku, czyli w tym miejscu, w którym stała ta łódka, którą prawie z Marzeną kupiliśmy, stoi <laughs> prawie taka sama łódka. E, to jest Brum trzydzieści, dziewięciometrowa e, konstrukcja, bardzo popularna, bardzo dobrze trzyma cenę. E, I to jest naprawdę łódka, która mi się naprawdę podoba, bo tak jest, na dziobie jest dwuosobowa sypialnia plus później jest toaleta, jest ta sterówka, w której jest bardzo ładny salon. Druga toaleta jest tutaj z prysznicem i jest taki salon na dwie osoby z dinetka, z jadalnia z, z kuchnią. Na w części z tych łódek na górze robi, sobie robili zewnętrzne stanowisko sterowania, aczkolwiek bardzo ładnie się ze środka steruje. Bardzo mocna łódka. Bardzo mi się podoba, naprawdę. Dosyć popularna tu w Anglii i, i jak już wspomniałem, naprawdę nieźle trzymają cenę. Tamten jacht, który żeśmy oglądali, był taka sama konstrukcja, tylko drewniana i tak w sumie też żeśmy stwierdzili, że jednak tam trochę za bardzo, za dużo rzeczy jest do, do roboty, tak żeby, żeby zaryzykować i, i nie utopić wszystkich pieniędzy w tej łódce, bo mogło się okazać, że ona się do niczego zupełnie nie nadaje. Zresztą ja po pierwszej Saoirse mam e, lekką awersję do drewnianych łódek. Dobra, idę dalej. Tu mam dwie takie konstrukcje bardzo charakterystyczne tutaj. Szeroki kadłub, dwanaście futów, to jest trzy sześćdziesiąt szerokości. Żadnych ambicji nautycznych, bo jak widać dziób zrobiony z płaskich paneli, taki trójkątny. Na nim kabina, w sumie to pływająca kabina, nic więcej. E, tu jest druga taka, zrobiona chyba z dawnej wycieczkowej łódki, bo e, sterówka taka widać, że to chyba była. Natomiast to był chyba daszek z otwartym kokpitem, bo te ścianki są zrobione z tych paneli plastikowych, więc ktoś chyba, chyba sobie zrobił e, przestrzeń mieszkalną na, na jakiejś dawnej wycieczkowej łódce. Zresztą e, kadłub taki trochę mi znajomy z, z Tamizy. E, no taka właśnie charakterystyczne konstrukcje dla... O, tam płynie następny. To zaraz zobaczycie. E, charakterystyczne konstrukcje dla Broadsów, e, bo Broadsy, no, no cóż, no najbardziej w Polsce to by Mazury chyba przypominają. E, czyli Czyli o takie właśnie płaskodenne, szerokie barki z niewielkim napędem. Idealne. Moim zdaniem to są Mazury to są idealne miejsce na takie jednostki. Czekajcie, czy, czy przybliżę, bo to będzie trochę dalej widać. Z profilu właśnie jeden z takich cruiserów broadsowych. No wygodna przestrzeń do mieszkania. Wygodne miejsce na to, wygodna łódka na to, żeby spędzić albo dwa tygodnie, albo cały sezon. E, salon z przodu, tam jest tak, tu jest salon z przodu z, miejsc, z miejscem do sterowania, dalej kuchnia i najczęściej dwie sypialnie. Na dwunastu metrach długości. Czego więcej trzeba. Tutaj to widzę, że to już chyba robi za zadacze. Poczekajcie, oddalę, bo tu już i kominek jest. Zresztą w sumie to u mnie na łódce też jest kominek. Podejdę, no ale ładne kwiatki w kwietnikach stoją. Tu, tutaj to już nawet stanowiska sterowania nie widzę w tej łódce. Ona tu chyba na stałe stoi. No, ale Broadsy to też miejsce, miejsce dla takich łódek. Co to jest? Princess, tak. Princess trzydzieści osiem, czyli trzydzieści osiem futów. Nowa konstrukcja, a tutaj starsza, biedniejsza siostra, Princess trzydzieści dwa. E, też bardzo wygodne łódki do pływania. E, dwa silniki, podejrzewam po jakieś ze sto pięćdziesiąt koni. E, o, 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 ciekawe, czy on trochę szybko płynie, bo to będzie... Płynie Broads Cruiser e, z e, opuszczaną kabiną nad, e, nad salonem, nad stanowiskiem sterowania. Tam, gdzie oni sto, się stoją, tutaj jest, za nimi jest kabina, która na tych szynach podjeżdża do góry. Szyba się kładzie, kabina zjeżdża, to jest po to, żeby można było przejść pod mostem. Normalnie jak pada, to tam jest tylko małe miejsce, małe stanowisko sterowania, natomiast niektóre z tych mają takie, że, że ta cała kabina to jest powiedzmy jedna trzecia wielkości łódki, długości łódki, więc e, o proszę, brum płynie. E, więc e, to nie jest tak, że to tylko stanowisko sterowania, albo Birchwood. Nie, Brum trzydzieści osiem. Także proszę, no takie łódki też po Broadsach pływają. Powolutku, bo nie wolno robić fal. E, tak, trzydzieści osiem. Podejdę trochę dalej, to coś wam jeszcze pokażę. No i nie doszedłem dalej, <laughs> bo proszę bardzo, tego nie zauważyłem. Piękna drewniana łódka, ale umrze już tutaj. Już widać, no. Następny Broads Cruiser płynie, tylko że teraz już malutka. To jest przyczepa kempingowa na, na, na wodzie. Piękna łódka drewniana, ale coś czuję, że już, że już, że już tutaj umrze.
No co z tego, że ładna i co z tego, że pięknie by wyglądała, kiedy człowiek, jak widać, motorsailer. Za, na pewno ma zapro-, zaprojektowane ożaglowanie do tego. Kiedy człowiek by pół życia spędzał na tym, żeby skrobać, pacykować, no jak widać, jak widać po, po tym, jak ona jest porośnięta mchem, no to, to już. No ale, no piękne, no, no ładne. No. Jak to Tomek mówi, drewno się nadaje do kominka albo na meble. No, yy, na rogu proszę bardzo, następny Broads Cruiser, tak żeby było potwierdzenie moich słów, że popularna jednostka. A tu wam chciałem pokazać marinę. Jak mi się udało wkleić e, wcześniej, wcześniej, tak jak mówiłem, e, e, link do, do, do map na Google'ach, to, e, to sobie przybliżcie i obejrzcie, obejrzyjcie, przepraszam, obejrzyjcie na zdjęciach, e, jak wygląda ten rejon, w którym ja jestem, ponieważ tutaj e, nasycenie łódkami jest ogromne. Tak naprawdę to wszędzie za tymi krzakami, jak ja dobrze pamiętam, e, są takie właśnie dziuple, takie dziury, w których porobione są mariny, gdzie stoją łódka na łódce i łódka na łódce. E, trzeba przyznać, że większość z nich, podejrzewam, to, to, to robi kółko długości rocznie, to może przepływa z pięć mil, może z dziesięć to wszystko. Ale, i, ale, ale no, zazdrość bierze, o tak. O tyle powiem, zazdrość bierze. Podejdę tam trochę dalej to, bo widzę, że stoi jakiś jeden narrowboat. Tu dziób wystaje, gdzie to był paluch, tu dziób wystaje. Skąd on się tu wziął? Zaraz zobaczymy. Nie, to nie narrowboat, to szeroka barka. No, jaki ładny ogródek. Myślę ją tu ciężarówką przywieźć, bo przepłynąć. Połączenia z siecią kanałów w Anglii Broadsy nie mają, więc tu się można dostać tylko albo z Bostonu, albo Tamizą w dół do Londynu i wzdłuż brzegu. Natomiast no, czymś tym to raczej przy silniku, który tam pewnie jest na dole, to maksymalnie ze czterdzieści koni, to, to raczej, raczej na pewno nie popłynęli morzem. Pewnie na ciężarówce przywieźli. No to taki Broads Cruiser, tylko w wersji kanałowej. Natomiast nie wiem, czy tam będzie widać, jaka ładna chatka z strzechą kryta.
A, a tutaj proszę bardzo, żeby nie było, Delfia dwadzieścia dziewięć. Delfia dwadzieścia... A, bo tutaj jest gdzieś i główny dealer. Tak. Jak ja dobrze pamiętam, to gdzieś chyba w Lowestoft jest główny dealer Del Delphi. No, tam piękny garaż. Garaż na łódki, żeby można było robić remont pod dachem. Wiecie co, już mi się dalej nie chce iść. No, fajne, fajne miejsce, bo takie mało, mało marinowy klimat, bardziej właśnie mazurski. Jakiś wyspa na środku stoi, bo tam dalej, tam dalej za te krzaczki się wpływa i opływa wszystko dookoła. E, ten mój ulubiony Dylan Winters, który od pięciu lat płynie dookoła Anglii, jak wpłynął na Broadsy, to siedział cały rok. Wpłynął w... E, już teraz nie pamiętam, czy górą, w sensie z w Lowestoft do Great Yarmouth, czy odwrotnie, ale, ale rok tutaj siedział. Zanim wszystko upłynął. I, i, i ja wierzę, że tutaj można spędzić nawet więcej. A, ale to mekka dla, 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 dla wodniaków, naprawdę mekka, bo to po prostu e, samego oglądania łódek, które ludzie, jakie ludzie pomysły mają, żeby, żeby co, co można zrobić z łódki, to, to samo to, to czysta przyjemność. Jeszcze tylko już przechodziłem i coś zobaczyłem i wam coś chciałem pokazać. Widzicie to, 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 ten pręt, który tutaj jest? Taki ładny pręt, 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 pręt. czterysta sześć Plastimo Roller. Od tej łódeczki. Tak sobie leży sześćset funtów w krzaczkach. Wiele o tym mówi, mówi to, to wiele, ten obrazek wiele mówi o tym, e, e, jacy ludzie się szwędają dookoła wody. Chcę wam powiedzieć, że moja łódka jest zamykana na klucz. Wprawdzie można nogą wykopać drzwiczki z tego. Jest zamykana na klucz, ale klucz wisi na kole sterowym. <laughs> Po drugiej stronie kokpitu. Wiele mówi ten obrazek o tym, jacy ludzie się szwędają dookoła wody w Anglii. Jeszcze przed wyjazdem pójdę na marinę, pokażę wam marinę, bo to... Uwaga, marina w kraju, w którym żeglarstwo czy motorowodniarstwo to, motorowodniactwo jest niczym niezwykłym. Eee, Tam jest jeden rząd Y-bomów. Tu jest drugi rząd Y-bomów. Tam jest wyjście z mariny. Tych Y-bomów jest, uwaga, uwaga, cztery na stronę. Czyli w sumie osiem plus jeden na, e, na wejściu, czyli dziewięć, osiemnaście łódek stoi na wodzie. Plus te cztery tam obok Marka, razem z Markową, no to ile? osiemnaście, dwadzieścia dwie łódki. Ale slip z piętnastotonowym dźwigiem jest. Miejsca na jardzie na... O Jezusie Maryjo, co to jest? Miejsca na jardzie na re-, ewentualny remont na cztery pięć łódek, to wszystko. To jest jakiś budynek, który jest zawsze zamknięty. Od kiedy ja tu byłem, cztery lata temu przyjechałem, to, to był zamknięty i tak dalej jest zamknięty. Już mi się niespecjalnie spieszy na wynajmowanie. No i żeby było ciekawiej, tu nie ma obsługi. W ogóle. Nie ma recepcji, nie ma stróżówki, nie ma nic. Jest taka karta, elektromagnetyczne zamki, bramy i tyle. Co to jest? Mater Dei. Ktoś wziął kawał sklejki i wybudował kabinę. Co to jest? Drewniane? Stalowe? Nie, stalowe to nie. Drewniane. <laughs> Super. Zobacz. A, ja pamiętam tą łódkę. Tu kwiatki rosły w tym, w tym miejscu. Tutaj. No, telefon mi mówi, że mu bateria się kończy. Stał na tej, stała na tej marinie, niedaleko tej Delphi. Ale trzeba przyznać, że człowiek się wykazał dużym zmysłem estetyki, jak to budował. Matka. A to jest ciekawostka. To zauważyłem wcześniej. To też wiele powie o, o tym, jakie tu są warunki pływania. To ile to ma? dwadzieścia pięć futów, siedem metrów długości. A popatrzcie, jaki ster. To jest cały ster. Cholera, mniejszy od śruby. Podejrzewam, że na wstecznym to manewrowości wielkiej nie ma. No ale czego więcej trzeba na tych Broadsach? Prąd pływowy żaden właściwie. Tam z tego, co, co ja pamiętam, to pół węzła. Wszędzie krzaki miękko, nigdzie się człowiek nie rozbije. Oj, ciemno było. Dobra, to będzie chyba na tyle z dzisiejszego dnia, z wyjazdu na Broadsy. Ciekawy jestem, jak ten cały film wyszedł.